Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Krzysztof Mrowcewicz, dając swojemu małemu zbiorowi bardzo kunsztownych wierszy tytuł Metafizyki, zdaje się prowokować czytelnika. Metafizyka Arystotelesa, czyli badanie przyczyn i istoty bytu, przez wieki zaczęła pączkować i współcześnie możemy zobaczyć w księgarniach metafizykę świadomości, metafizykę poznania, metafizykę śmierci i wiele innych. Mrowcewicz sięga do baroku, do metafizyki bliskiej Danielowi Naborowskiemu. Ten poeta dworzanin Radziwiłła, pisząc kunsztowne sonety, wiedział, że cały świat i życie to marność nad marnościami.
Sonet pierwszy, morski. Co mówi mewa, gdy na niebie kołuje w płynnej kaligrafii, na odwróconej morza tafli, gdy niebo w morzu, morze w niebie? Co krzyczy mewa, kiedy nagle przeszywa sztychem krzychu obłok i skrzydłem białym gdzieś nad głową wtóruje wiatru białym żaglom? Nie znam języka, co bez granic milczą w nim morze i przestworza. I nie zrozumiem za nic, zanim znów nie odbije się twarz Boża w tym niezmierzonym drżeniu morza, immensi tremor oceani. Sonet dziesiąty, albo przy pogrzebie rzecz. Jeszcze nie teraz, jeszcze nie kolej. Psa wyprowadzić trzeba na spacer. Czemu tak serce głośno kołacze, a wrony krążą nad martwym polem? Jeszcze nie kolej, jeszcze nie teraz. Został stos kartek, rachunków sterta, w zamkniętych więdną listy kopertach, a ziemia brudne usta otwiera. Umarłych włosy wrosły w korzenie, wiją się, pełzną i łakną słońca, płyną pod ziemią i gryzą ziemię. Byle przez chwilę, byle do końca, nim ich pochłonie ziemia spulchniona i cicho syczą. Do nas, chodź do nas. Sonet jedenasty, pod psem. Miałyście tylko miłość i miskę. Została po was mgła fotografii. A przecież pierwszy służyć potrafił. Trzeci otwierał drzwi mokrym pyskiem. Drugi miał serce większe od świata. Kochał tym sercem nas tak jak mógł. Więc kiedy przyszło mu kopać grób, aż mi szlochała w dłoni łopata.
Teraz ten czwarty, którego mam, mały i ciepły życia kłębuszek, zupełnie taki jak ja, sam. Więc kiedy w drogę wreszcie wyruszę, on pójdzie ze mną jak inne. Tam, bo jeden pies jest i jeden pan. Sonet trzeci na barok, Naborowski. Puste lustra i puste w tych lustrach pokoje. Puste szafy, szuflady i puste stronice. Puste słowa, a w słowach puste obietnice. Puste oczy tej pustki, co w oczach się boję. Puste niebo wiruje w obrotach obłoków. Puste morze bez żagla i pusty horyzont. Puste wargi do warg się już wargi nie zbliżą. Puste serce, a w sercu trzepoce niepokój. Puste dłonie, śmiech pusty, coraz pustki więcej. Pustka w pustce, pustkowie, ogród zapuszczony, spustoszone marzenia, spuszczone zasłony. Pełne łez, pełne mroku, w strachu i udręce. Lustra, szafy, szuflady, obietnice, strony, niebo, morze, horyzont, wargi, oczy, serce.
Sonety Krzysztofa Mrowcewicza z tomu Metafizyki czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy, zapraszam. Iwona Smolka.